Zaczynamy od ciebie, Marta.
Mhm.
Lil Masti żądała od federacji większych pieniędzy niż była warta.
Tak.
Postać seksmasterki była szkodliwa społecznie.
Nie.
Uważam, że Lil Masti ma mniejsze umiejętności niż wszyscy myślą. Jest przereklamowana.
Nie.
Lil Masti kocha atencję.
Tak.
Lil Masti brakuje dystansu do siebie.
Nie wiem. Um,
Ale prosiłbym, żebyś patrzyła jej prosto w oczy.
um, muszę pomyśleć, czy brakuje...
I odpowiedź tak lub nie, a nie nie
Tak.
Czy, bra- czy brakuje jej dystansu do siebie?
wiem.
Mm, nie. Nie.
Ale zauważ, zauważyłem, że masz problem, żeby gdy dajesz odpowiedź, patrzeć jej w, w oczy.
Yy, nie, nie. Muszę, muszę, musiałam po prostu pomyśleć, czy, czy ma ten dystans, czy nie, ale skoro jednak była postacią seksmasterki, to musiała mieć dystans do siebie, więc, więc no nie brakuje jej dystansu do siebie. Nie chciałam po prostu rzucać takiej byle jakiej odpowiedzi.
Okej, dobra. Dobra, ale prosiłbym właśnie, żeby było tak lub nie.
Tak.
Krótko i zwięźle. Mam lepszy parter od Lil Masti.
Nie.
Lil Masti nie poradzi sobie psychicznie, jeśli ze mną przegra.
Mm, nie.
Pokonanie Ewy Brodnickiej w M M A nie było wielkim wyczynem i ja również bym wygrała.
Tak.
Lil Masti reklamowała skamy.
Nie ma odpowiedzi, nie wiem. Mm. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem co, co reklamowała, nie obserwuję jej.
Okej. Lil Masti poniżyła mnie na konferencji przed naszą pierwszą walką.
Tak.
Zazdroszczę Lil Masti, że ma kochającego partnera.
Nie.
Mam mały kompleks Lil Masti.
Nie.
Jestem najlepszą freak fightową zawodniczką w Polsce.
Tak.
Okay. Teraz seria pytań do ciebie, Lil Masti. Marta Linkiewicz będzie moją najtrudniejszą przeciwniczką.
Nie.
Czasem wciąż, dos- czasem wciąż dostrzegam w Marcie przejawy patologicznego zachowania.
Tak.
Mam lepszą stójkę od Linkiewicz.
Tak.
Marta jest słaba psychicznie.
Tak.
Mam ogromną przewagę psychiczną nad Martą.
Tak.
Marta jest niestabilna emocjonalnie.
Tak.
W parterze ze mną Marta nie ma żadnych szans.
Tak.
Jestem inteligentniejsza od Marty.
Tak.
Poniżyłam Martę na konferencji przed naszą pierwszą walką.
Nie.
Bardziej przykładam się do treningów niż Marta.
Tak.
Zazdroszczę Marcie, że ma ojca, który ją wspiera.
Tak.
Rodzina powinna wstydzić się za to, jak Marta zachowywała się w przeszłości.
Nie.
Porażka ze mną wyryła trwałą rysę na psychice Marty.
Tak.
Marta chciałaby mieć takie umiejętności jak ja.
Tak.
No dobrze, to zaczęliśmy, zrobiło się gęsto. No dobrze, Marta, ty twierdzisz, że masz silną psychikę, a jak oceniasz psychikę Lil Masti? Ona wszędzie podkreśla, że ma bardzo silny mental. Na Cage'u wielokrotnie podkreśliła słowo silny mental, silny mental. I czy ty ją tak odbierasz, że...
Wiesz, wydaje mi się, że osoba, która jest pewna siebie, osoba, która jest silna psychicznie, nie musi cały czas o tym powtarzać na prawo i lewo. Takie jest moje zdanie. Uważam, że to ty jesteś właśnie słaba psychicznie, ponieważ chcesz, żebym to ja czuła się słabo. A dobrze o tym wiesz, że nie jestem słaba. To ty, moja droga, blokujesz każdy negatywny komentarz pod swoim zdjęciem. Boisz się krytyki, nie możesz zmierzyć się z krytyką. Wyczyściłaś cały internet, bo jednak boli cię temat seksmasterki. Kiedy ktoś chce nagrać jakikolwiek materiał na twój temat na YouTubie, grozisz mu od razu sądem.
Mówiłam ci, że tak będzie.
Więc
Słuchaj, ty nie...
Ale jest to jakiś argument.
no jest to argument, jest to prawda.
No tak, znaczy nie, no fajnie, że Marta się odpaliła. To, to jest bardzo fajne. E, ty nie rozumiesz prawdziwej pewności siebie.
Czego, czego znowu nie rozumiem? Czego znowu nie rozumiem?
Nie ro...
Wytłumacz mi, królowo pewności siebie.
Dokładnie, dokładnie. Nie rozumiesz prawdziwej pewności siebie.
To ja może padnę na kolana w ogóle.
Pewności... Ale, ale...
Wytłumacz mi, jak być pewną siebie, bo k***a nie wiem.
Już ci tłumaczę, bo ja tą pewność siebie mam.
Słucham?
Ja to po prostu mam.
Słucham. Okej.
A ty cały czas próbujesz mieć tą pewność siebie.
Nie.
Próbujesz, próbujesz mieć tą pewność siebie, a pewność siebie po prostu...
Ja mówię, ja mówię otwarcie, że jestem skromna, skryta. Mówię o tym otwarcie. Ludzie myślą, że mam pewność siebie, ale może, może po prostu na taką wyglądam. Ja otwarcie mówię o tym, że jestem skrytą osobą.
Mhm.
Halo, halo?
Tak, witam.
Witam. Jak masz na imię, skąd do nas dzwonisz?
Y, na, mam na imię Dominik, dzwonię z Poznania. Mam do każdego, do każdego z was mam po jednym pytaniu.
Słuchamy twoich pytań.
I pierwsze jest do ciebie, Sylwestrze.
Dobra.
Y, w dwa tysiące szesnastym roku zrobiłeś film, komentary o Marcie Linkiewicz. Y, w tym, y, tak, y, w tym filmie powiedziałeś, mniej więcej zacytuję, te zdanie jest długie, więc mogę pomylić jeden wyraz, ale mniej więcej zacytuję.
Zgadza się.
Za to, co ta dziewczyna zrobiła, nic w życiu nie osiągnie. I mam pytanie. Y, jakiś czas temu chciałem sobie przypomnieć ten filmik y, i dlaczego ten filmik obecnie jest zablokowany albo usunięty?
Mhm.
Czy czegoś się wstydzisz?
Hmm. Szanowny panie, ten film nie jest zablokowany i nie jest usunięty. Nawet dużo osób twierdzi, że im, się, o, im ostatnio wyskakuje na głównej YouTube'a. Ma ob- obecnie od sześciu chyba do ośmiu milionów wyświetleń. I właśnie dużo osób się śmieje, że teraz jesteśmy razem w federacji. Natomiast chciałbym, żebyś dokładnie podał kontekst tej wypowiedzi. Czy to było, że to było takie moje życzenie, że mam nadzieję, że ta dziewczyna nic nie osiągnie, tylko że uważam, że to, co zrobiła, sprawi, że będzie jej ciężko znaleźć pracę i przez to może mało osiągnąć w życiu, że gdzieś to będzie na niej piętnem. Bo po twojej wypowiedzi nie do końca wiem, jaki był kontekst.
Dobra, dobra, y, więc tak, Po prostu chciałem znaleźć ten filmik.
A, a, a żeby ci, posłuchaj, żeby ci było łatwiej. Tytuł e, każdy sobie może wpisać. E, nastolatki chwalą się publicznym b***aniem, coś takiego. I wciąż dostępne.
Sem grupowym, grupowym Sylwuś.
Widzisz, nawet Marta doskonale wie. Tylko że ten materiał jest prawdopodobnie plus osiemnaście. Żeby go, żeby ci YouTube go wyświetlił, musisz się zalogować. A może nie jest plus osiemnaście?
Rozumiem, ale rozumiem, już mnie usatysfakcjonowałeś.
Ale, ale tu pudło.
E,
To czemu nie sprawdzasz, a mnie atakujesz, szanowny panie?
e, nie, ja zadaję pytanie.
Nie no, powiedziałeś, że usunąłem.
Pytanie to nie atak.
Powiedziałeś, że usunąłem.
No, y, zablokowałeś lub usunąłeś, ale okej, wybrnąłeś sobie, y, y, to okej.
Jaka mina groźna.
Y, fajnie, że... No to, to znaczy, że teraz w sumie można się w sumie, tak powiem, troszeczkę wesoło pośmiać z tego, że się tak pomyliłeś, prawda?
E, znaczy, tak, żeby była jasność, powiem ci tak.
Y,
Ja na tamten moment byłem święcie przekonany, że yy, nie pamiętam, co tam dokładnie mówiłem, ale gdyby ktoś mi powiedział, że Marta po tamtym materiale zrobi taką karierę i finalnie będzie zawodniczką freak fightów topową i yy, tak, tak poprowadzi tym wszystkim, to bym powiedział, że pierdolisz głupoty pan. Więc być może się pomyliłem w tym materiale. Ja sobie jednak nie przypominam, żebym to powiedział tak negatywnie, że ta dziewczyna nic nie, osi- nic nie osiągnie. Mi bardziej chodziło wtedy, że te dziewczyny szukały, szukają po prostu w ten sposób atencji. I w ogóle wczoraj się też zastanawiałem nad tym filmem, wydało mi się to wręcz śmieszne trochę, że y, nawet możecie dziewczyny y, powiedzieć, co wy sądzicie, że teraz, gdyby się taka afera pojawiła, ona by przeszła bez echa.
Mhm.
I co ciekawe, nigdy się nie pojawiły dowody, że Marta weszła do tego autobusu. A może bajdurzyła i nas zrobiła wszystkich bambuko. Z tego co wiem, to nie, <laughs> że to była prawda, ale teraz jakby jakaś tiktokerka coś takiego wrzuciła, wrzuciła to podejrzewam, nikt by nawet nie, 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 jakoś się na tym nie skupiał. A niesamowite, minęło tylko sześć lat. Jak to się internet i mentalność ludzi zmieniła. Że teraz, raczej gdybyś teraz to zrobiła, Marta, to by ci nie, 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 nie pchnęłoby cię do tego wszystkiego.
Tylko sześć lat? No to dużo czasu.
Pytania jeszcze miałeś do dziewczyn.
y, tak, jeszcze mam y, do y, y, Lil pytanie. Y, jakiś czas temu jeszcze, gdy prowadziłaś y, kanał Seksmasterka, pamiętam, gdy cię subskrybowałem, dałaś y, taki film, w którym reklamowałaś swoją własną stronę porno. Y, I na, w jakiś czas później dodałaś również film, y, przepraszam, posta na Facebooka y, zachęcającego do zakupu wakacyjnego kursu seksu.
Nie, no to, to akurat wszystko, co...
I
Po pierwsze, to nie była strona, tylko strona z soft erotyczna, soft erotyk.
dobrze,
Poza tym nie, a, a druga sprawa, kłamiesz tutaj i, i nie możesz takich rzeczy robić, bo to jest pomawianie. Nie było czegoś takiego jak kurs wakacyjny.
Więc nie pomawiaj mnie tutaj, bo to jest karalne.
Y, y, Okej, zadaję, zadałem tylko pytanie, więc jeśli takie jest twoje zdanie, to ja to potwierdzam i, i wycofuję to. Y, wca- Zadałem pytanie, nie, nie powiedziałem, że potwierdzam, że taki kurs sprzedawałaś.
Mhm.
Ale to wiesz, to takie jest pytanie sugerujące trochę, nie?
Y,
Tak samo jak to do mnie, że o, skasowałeś. Dlaczego skasowałeś?
No dobrze, bo widocznie przeglądam YouTube'a niezalogowany i, i też się też z tego yy, no, wycofuję.
Ale co, byłeś fanem Seksmasterki? Oglądałeś tą stronę? Oglądałeś te filmiki?
Yy,
Wykupowałeś? Chyba pierwszy, co?
yy, nie, nie kupowałem,
Tu jakiś widzę ukryty fan Seksmasti.
Pierwszy byłem ja.
ale po prostu, ale po prostu jak wleciał film reklamujący na YouTube'a, gdzieś tam podałaś linki, no to zajrzałem, nic nie wykupiłem i, i, i to było tyle, co widziałem tą stro- stronę.
Dobrze, jeszcze miałeś pytanie do Marty.
Y, Tak, y, witaj Marta. Y, Mam pytanie. Y, Często widzę na twoim y, Instagramie, że fotografują cię y, profesjonalni tam fotografowie. I mam pytanie, no czy dużo trzeba zapłacić, aby ciebie sfotografować?
No. Wiesz co? I...
Ale nie musisz odpowiadać, bo mam pytanie. No po prostu mnie bardzo, bardzo lubię robić, też robię zdjęcia różnym dziewczynom i modelkom, i amatorkom i, i chciałbym się po prostu tak dowiedzieć.
Nie. Nie. Nie, nie.
Dobrze, i dobrze, nie, nie chcę ciągnąć tematu. Jak, jak nie, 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 nie trzeba dużo, no to tam okej.
Mm.
Dobrze, dobrze i, i tak, i nie, jeszcze chciałbym przeprosić ciebie, Sylwester, i, i ciebie, y, Lil, jeśli poczuliście się obrażeni, no to przepraszam, że pytanie było sugerujące
Okej, bardzo dziękujemy. To wszystko?
Nie obrażeni, tylko nie podawaj nieprawdziwych informacji.
jakąś daną czynność. Nie podawałem informacji, nie powiedziałem zdania twierdzącego. Do...
Sugerowałeś.
Dobrze, okej, to już jest sprawa wyjaśniona. Wyjaśniłaś, jak, jak to było z tą stroną i dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. No dobrze, ale widz mimo wszystko podsunął mi jedno pytanie, którego...
A poczekaj, ja też mam jedno pytanie do ciebie, bo mi to tak przypomniało z tym, z tym filmem o Marcie.
Dawaj. Czekaj, ja sobie zapiszę, żeby mi nie wypadło.
A pamiętasz, a pamiętasz, jak mi powiedziałeś, że ja zawsze dla ciebie będę seksmasterką?
Tak.
I co, tak dalej podtrzymujesz to?
No uważam, że y, ja cię zawsze będę kojarzył z tym.
No kojarzył, ale że zawsze dla mnie będziesz seksmasterką.
Y,
Teraz też jestem dla ciebie seksmasterką?
tak, ja jakby...
<laughs> Widzisz?
Gdy...
Widzisz taką siedzącą seksmasti tutaj?
Ale zaczekaj, bo nikt tego nie zrozumie. Mi po prostu chodzi, że ja cię kojarzę z tamtym wizerunkiem, że niby skasowałeś wszystkie filmy.
Jaki... Zwyrol.
Nie, nie widzisz, że ty sobie to budujesz inaczej. Nie to, że ja cię uważam za jakąś mistrzynię, E, ani nic z takich rzeczy, tylko e, chodzi mi o to, że ja zawsze ciebie, mimo tego, że zmieniłaś, że teraz jesteś Lil Masti, to ja zawsze ciebie będę już kojarzył, że seksmasterka. To nawet tutaj, wiesz, gdybyś, gdyby była luźna rozmowa, to ja bym pewnie zamiast Lil Masti mówił do ciebie seksmasterka.
Mhm.
Że jednak gdzieś ten wizerunek był na tyle wyrazisty, że ja to tak.
Mhm. I teraz serio? Po trzech latach dalej byś mówił do mnie seksmasterka, gdyby była luźna rozmowa? Nie mówisz do mnie tak e, za kamerą.
A my mało rozmawiamy za kamerą. Dobrze, jak, wr- jak wróci... Znaczy, to jest wasz face to face, ja nie wiem, czy ja mogę wchodzić w ogóle w te tematy, ale a propos tego, tych brazylijskich pośladków z ostatniego Cage'a, e, sprawdziłem i e, to już było później, jak już się trochę znaliśmy i gadaliśmy, że ty naprawdę kiedyś mnie poprosiłaś o pomoc, ale to nic złego.
No, okej. Sprawdziłeś?
Ale wróćmy do face to face'a, bo to jest wasz face to face i...
Poczekaj, to ja tylko powiem, bo do mnie napisał Barty Turson, y, mój, przyja- y, mój przyjaciel, że bo on wtedy pomagał nam, jakby od tej strony był fotografem i wiesz, tak, on mówi, Aniela, to chyba ja napisałem, bo ja pisałem wtedy do wszystkich jakby dużych osób, wiesz, on pisał do jakichś tam właśnie też programów telewizyjnych.
No. Że to on do mnie pisał, podając się do ciebie? A. Okej. Czyli on, bo on się podpisał jako Aniela Bogusz, pamiętam.
Tak, i on mówi, że pisał właśnie z, czy z mojego konta, czy z fanpage'a, <laughs> więc to się wyjaśniło, no.
Okej. No dobrze, fajnie, że się wyjaśniło. Widać, że jednak z wyrolem nie jestem.
Ale co, sprawdziłeś, że nie było tam tekstów brazylijskich?
Bardzo... Nie, ja miałem wręcz pretensje do ciebie o te brazylijskie pośladki, bo ty byłaś szczuplutka, ale to już później jak się znaliśmy.
Ale napisałeś.
E, I bo ty byłaś szczupła i nagle zaczęłaś, zrobiłaś jakiś taki projekt, że e, będziesz robiła brazylijskie pośladki, a ja wolę szczuplejsze i powiedziałem, ej, po co to robisz, nie?
I tak napisałeś, ej, po co ci te brazylijskie poślady?
Tak. Tak, tak, tak. Ale dobrze, wracajmy, wracajmy, bo to jest, dziewczyny, wasz program, ja tutaj jestem tylko tłem.